Dzień dobry Państwu, nazywam się Aleksandra Więcek-Gigla i razem z Martą Baron-Milian oraz Maciejem Tramerem miałam przyjemność redagować najnowszy numer Śląskich Studiów Polonistycznych poświęcony zaangażowaniu i rewolucjom. Tematyka, którą podjęliśmy w tym numerze, to m.in. poezja Euromajdanu, liryka rewolucyjna Lecha Piwowara, projekt Broniewski realizowany w galerii Raster, technologia oporu skupiona wokół Placu Czerwonego w Moskwie, reinterpretacja Matki Maksyma Gorkiego, twórczość Banksy'ego i Jana Klaty, rewia polityczna Niemiec lat 20. XX wieku, a także działalność teoretyczna i artystyczna Mieczysława Szczuki w dwudziestoleciu międzywojennym. Autorzy artykułów w części głównej to naukowcy z różnych ośrodków w Polsce: Joanna Dobrowolska, Michalina Lubaszewska, Barbara Dynda, Monika Wąsik-Linder, Maciej Tramer, Paweł Majerski, Dezydery Barłowski oraz ja. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie do zapoznania się z całym numerem Śląskich Studiów Polonistycznych, który już teraz czeka na Państwa w wolnym dostępie. Dziękuję.